Wiktor, w ostatnim meczu rozegranym w Katowicach spisywałeś się genialnie. Jakie masz wspomnienia z tego meczu?
Na pewno dobre wspomnienia, wygraliśmy wtedy 2-0 po dobrym spotkaniu z naszej strony. Zachowałem czyste konto i myślę, mam nadzieję, że przyszły mecz będzie wyglądał tak samo i wywieziemy 3 punkty z Katowic.
Jak wygląda wasza współpraca z Gerardem Bieszczadem? Czego możesz się uczyć od bardziej doświadczonego kolegi?
Myślę, że bardzo dobrze, jest to zdrowa rywalizacja. Wzajemnie sobie pomagamy na treningach, postawą, rywalizujemy o miejsce w bramce i myślę, że to tylko pomaga nam szkolić się jak najlepiej, bo ja wywieram presję na Gerardzie, Gerard wywiera presję na mnie. No i myślę, że wszystko jest ok.
Czego spodziewasz się po GKS-ie Katowice i jak zapatrujesz się na poniedziałkowy mecz?
Na pewno będzie to trudne spotkanie. GKS chce sobie zapewnić bezpośredni awans. My też mamy swoje cele i musimy wywieźć stamtąd 3 punkty. Myślę, że to będzie ciekawe spotkanie dla kibiców i wyrównany mecz.
To pozostaje tylko zaprosić na oglądanie meczów TVP Sport.
Tak jest. Zapraszamy wszystkich kibiców przy telewizory.